Cześć, tu znowu Arthres, witam was w kolejnym materiale, tym razem już z serwera testowego dostałem dostęp, więc po prostu pokażę wam wszystko, co tutaj jest. Zaczniemy sobie od Battle Passa i od tego właśnie, co tutaj będzie. Wejdźmy sobie tutaj, ja też sobie przeskoczę nieco wyżej, żeby wam nie zasłaniać i po kolei idąc mamy skina do Spidermana. Już być może widzieliście, jak był zlikowany kiedyś, więc gameplay jego jest na YouTubie, ale skin wygląda naprawdę fajnie. Taki inny Spider-Man, taki wiecie, nie do końca wyglądający jak Spider-Man, więc też coś nieco innego. Mamy też tutaj spray, mamy oczywiście nameplate'a Emmy Frost, o której sobie powiemy chwilkę później, też pokażę wam skille. Mamy nameplate'ika, on też bardzo fajnie wygląda. Mamy właśnie MVP Animation, też wygląda fajnie, taki klimatyczny. I jeszcze na koniec ciach, kunaje. Ale no nie oszukujmy się, ten skin o wiele lepszy, o wiele fajnie wygląda, no dosłownie jakby była wyjęta z komiksu. Bardzo ładnie, kolorystycznie to wygląda, super po prostu, jeszcze ten motylek na klacie, no świetnie to wygląda i to jest w Battle Passie, nie? To jest, bardzo mi się podoba, że tak dobre skiny są właśnie w Battle Passie. I jest jeszcze do Magik właśnie kolejny, ale zanim Magik, no to mamy taką squirrelkę. Tutaj no myślę, że ten ogon <laughs> najfajniejszy ze wszystkiego, taki szpiczasty i ta oczywiście wiewiórka też super wygląda. Emotkę mamy oczywiście z ofensywną wiewiórą, która nam niszczy. Mamy spraya jednego, drugiego. Mamy MVP, też dość fajne. I ta wiewióra na dole, myślę, najfajniejsza. No i nameplate'ik też myślę, jak ktoś lubi te klimaty, to dla niego będzie spoko. Dalej mamy właśnie Magię, o której wspominałem wcześniej. No kurczę, powiedzcie mi, że ona nie wygląda świetnie w tym stroju. No kurczę, jak wyjęta z komiksów. Ten miecz kolorystycznie, buty, wszystko, no normalnie jakby była po prostu wyjęta z gry. A że jesteśmy w grze, ideolo. I jeszcze tutaj mamy tą formę demona. Też ten miecz jest tak ogromny, tak to fajnie wygląda, te kolory, no po prostu mega, mega mi się podoba, na pewno Battle Passa sobie kupię, ale tutaj nie o tym. Dalej mamy spraye, dalej mamy nameplate'a Ultrona, jakieś collectible, jakieś Me and Boys, mamy Magic Emblem. Szczerze powiedziawszy, nie jestem fanem tych emblemów, ale wygląda spoko. Idąc dalej, a propos spoko rzeczy, to też ta Widowka jest bardzo, bardzo fajna. Jak na Battle Pass myślę, bardzo spoko skin tematyczny i mamy też oczywiście do niej MVP. To prawdopodobnie już widzieliście wcześniej, no bo była tam właśnie prezentacja, a jeżeli nie widzieliście, to widzicie teraz i no wygląda fajnie, lepiej niż ten poprzedni skin. Emotka z rozwaleniem wymiaru i jeszcze z jakimś chodzącym pajączkiem po ręce, bardzo, bardzo spoko. No i kolejne spraye, po prostu takie i jeszcze tutaj nameplate'ik. No i tutaj ten spray, kurczę, on bardzo fajnie wygląda. Rzadko mi się spraye podobają, jakoś tak, nie wiem, nie do końca są w moim stylu, ale ten jest naprawdę super. A propos super rzeczy, to co chwilę będę przychodził tak, że o, a propos super, a propos super, ale no powiedzcie mi, że ten skin nie jest świetny. No karnawałowo wygląda świetnie, dwa kolory naraz wyglądają super, no po prostu jeszcze tutaj ten fioletowy element, ja jestem mega fanem fioletowego. No ta Luna myślę, że najfajniejsza, jaka dotychczas była.
Nameplate'cik też mamy tutaj, mamy spray, jeden spray, drugi z Kapitanem Ameryką i jakąś walutkę. I dalej idąc mamy tego Hulka. Tutaj też vibe trochę z Overwatcha Boba od Ashki, ale no fajnie wygląda ten skin, taki potężny w garniaku, te buty też są spoko zrobione, ale no on wygląda no fenomenalnie. Szkoda, że jego forma jest tak rzadko używana, bo mogliby zrobić troszeczkę inaczej, żeby właśnie trochę więcej można nim było grać, ale Hulk aktualnie będzie dość fajny w drużynie, zwłaszcza przez team-upy, które daje, ale o nich powiemy sobie trochę później. No i na koniec ten byczek tutaj, taki wielki, będzie was tłukł. Każdy, kto będzie kupował Battle Passa, taki będzie was tłukł, także albo wy kogoś będziecie tłuc, zobaczymy. Oczywiście emotka, rzut monetą, ciach, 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 elegancko, ale tutaj, no na tej formie jest jeszcze lepsza, patrzcie, co robi. Ciach do pistoletu, nie? Strasznie fajnie to wygląda, to jest moja ulubiona emotka chyba teraz w ogóle ze wszystkich w grze. MVP Animation też tutaj, no co tu mówić, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie i jeszcze taki gamblingowy spray na pewno znajdzie swoich fanów. Kolejne mamy tutaj właśnie pięść od Hulka, ale też jest właśnie Kapitan Ameryka. I teraz tak, skin wygląda fajnie, nie jest to mój vibe, szczerze powiedziawszy ten garnitur tak wygląda, no tak inaczej, nie? Ale skin wygląda naprawdę ładnie, myślę, że z Battle Passa fajnie właśnie taki skin też, żeby był. Emotka, mega mi się to podoba, <laughs> jak się ona zmienia w tą teczkę, bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Dalej mamy spraya oczywiście, kolejnego collectibla, troszkę waluty, nameplate'a, no tak zwany Polish Smile i jeszcze oczywiście MVP Animation dla naszego skina, no i jest i Ultron, na niego czekamy, chcemy zobaczyć, co to będzie. Jeżeli to będzie latający strateg, no to coś nowego, także czekamy, czekamy, czekamy. No i na koniec ten właśnie tutaj piękny Iron Fist. Uwielbiam elementy złote i białe. Czerwonego nie do końca lubię, ale skin wygląda naprawdę ładnie, więc nie będę tutaj wybrzydzał. Iron Fistem też i tak nie gram, ale jak ktoś gra Iron Fistem, na pewno mu się to spodoba. Emotka. Też tutaj <laughs> nie mogli dać aury od Son Goku, więc <laughs> dali coś takiego. Spray też spoko, myślę, fajnie wygląda. Nameplate'ik jest tutaj, on dobrze wygląda. Myślę, że jeden z lepszych nameplate'ów, jakie są. I jeszcze mamy MVP. Animację też myślę możecie ocenić. Akurat mi się to do końca nie podoba, ale możecie dać znać, co wam się podoba najbardziej z tego Battle Passa, bo najbardziej mi się podoba oczywiście ten skin, no kurczę, ta peleryna jest tak piękna, że normalnie już mówię to za każdym razem, jak ją widzę. Bardzo, bardzo ładny skin, bardzo, bardzo fajnie tutaj to zrobili, dopracowane jest. Taką emotkę będziemy mieć jedną, drugą, obrót, ciach, pięknie. MVP animacja też tutaj, no karnawałowo, pięknie zrobione, mega się wpasowali chyba, no najlepiej wyglądają razem z Luną. Razem z Luną tutaj powiedzmy, że Najlepiej wyglądają karnawałowo, ale Magika i Psylocke też mają super skiny, trzeba o tym pamiętać. Nameplate'ik też, to jest najlepszy nameplate w moim zdaniem, jaki jest w tym Battle Passie. I spray jeszcze mamy taki, no i oczywiście trochę waluty. No i tyle jest z tego Battle Passa. Następnie będziemy mieć event na zagranie 9 gierek i jako nagroda będzie właśnie taki skin do Skarletki. Po prostu dla każdego będzie Complete 9 Matches and Get. Nie? Dostajemy nameplate'ika i dostajemy taki kostium również karnawałowy, zachowany w stylu skarletkowym, czyli koloru szkarłatnego. Fajnie wygląda, ale dalej będę używał swojego poprzedniego, a Skarletką będziemy grać z pewnością, bo fajne zmiany dostała, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Kolejny event będzie właśnie tutaj, Cerebro Database i tutaj będzie do odblokowania właśnie więcej jakichś misji, no i tutaj oczywiście nagrody, jakieś unitsy, jakieś chronotokeny, więc fajnie zawsze dostać coś dodatkowego za darmo. Myślę, że każdy lubi. I tutaj jeszcze mamy Complete All 4 to get Flora Maiden Mantis, ale no nie można w nią kliknąć, ale możecie ją tutaj po prostu zobaczyć. Następnie mamy dwa nowe skiny, czyli taką Emmę Frost. Jestem fanem tego, jak ona wygląda od tyłu. Bardzo fajnie to wygląda. Jak mam być surowy, to nie jestem fanem tego, jak bardzo tutaj to z przodu jest wyeksponowane wszystko, ale myślę, że znajdzie to swoich fanów. I mamy też taką MVP właśnie scenkę. Myślę, że spoko to wygląda. Emotka też z tym zamrożeniem czasu, nameplate'ik i właśnie jeszcze spray. Fajnie tutaj wygląda tak komiksowo. I a propos skinów, pokazuję jeszcze właśnie w grze, jak się one prezentują. Skille Emmy zobaczymy sobie później, więc na razie pokażę tylko właśnie tego skina. Skille się nie zmieniają raczej, więc nie ma tutaj co specjalnie pokazywać poza tym, jakie właśnie ma skille, ale to ja dokładniej omówię i pokażę parę trików, czy co tam właśnie śmiesznie wygląda. A tak jak na przykład ta animacja jest świetna, ale to mówię, zostawmy sobie na później. Kolejny skin to jest właśnie ten Star-Lord, który też całkiem fajnie wygląda.
Something that needs to be blasted? You called the right guy.
Sami możecie ocenić. Taki majestatyczny. Szczerze powiedziawszy, w grze wygląda o wiele lepiej niż tak normalnie. Te szerokie bary trochę mi nie pasują, ale myślę, że ogólnie wygląda, jak to się mówi, chyba na taki strój zacnie. Następnie będziemy mieć z Battle Passa Spidermana.
Anybody who has the chance can be a hero.
Też wygląda całkiem, całkiem fajnie.
I believe that.
Mówię, taki dość smooth, ma dużą głowę, więc łatwo będzie go trafiać. Także myślę, że skin jak najbardziej jest w porządku. Następnie mamy Psylocke, właśnie z tą X-Menową bardziej tutaj prezentacją swoją. No wygląda ona świetnie po prostu. No co tu dużo mówić, no kurczę, no bardzo fajny skin. Chyba tutaj kwestia tego, że te kolory po prostu mi się razem podobają. No jeżeli by mi się nie podobały, no to ten niebieski jest taki bardzo rzucający się w oczy, więc myślę, że też znajdzie jakiś swoich fanów.
Następnie będziemy mieć Squirrel Girl, czyli tutaj Nut Rocker. To wygląda ciekawie, tak mogę powiedzieć. Taka mroczniejsza wersja. Wiewióreczka też tutaj wcześniej nie zwróciłem uwagi, ma taki plecaczek, nie wiem, czy widzicie. Ciemniejszy, bardzo fajnie to wygląda. Chwilę, no widzicie, nie zmieniają się, żeby zachować tutaj w miarę ten układ i żeby było wiadomo, o co chodzi. I wygląda spoko. Następnie mamy Magik, no wygląda fajnie. Tutaj wiele rzeczy nie będę specjalnie mówił. No wygląda po prostu super. Jeszcze odpalę tą formę naszego demona. No dobra, no super, super to wygląda. No co mogę powiedzieć? Jeżeli nie kupiliście poprzedniego skina, to ten wygląda naprawdę git. Następnie będziemy mieć Widow, czyli no kurczę, no wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tu dużo mówić. Jeszcze zobaczmy sobie tutaj te bronie melee. No fajnie, fajnie to wygląda. Spoko skinek. Może nie jakiś mega najlepszy, super, nie wiadomo jak, ale <laughs> te włosy śmiesznie jej zostają. Ciekawe, czy to będzie ją zdradzało, gdzie uciekła przed przeciwnikiem. Następnie Luna Snow, no też, no mówię, no ten skin wygląda super. Po prostu, no leczenie ludzi będzie przyjemne z takim skinem. Ult też się oczywiście nie zmieni, więc po prostu no skin prezentuje się w bardzo, bardzo fajny sposób. Także będzie grana. <laughs> No i jeszcze mamy naszego tutaj gwiazdora, Hulka.
Hulk isn't the only one with a temper.
No fajnie, fajnie wygląda ten ziomek. Trochę mam vibe tutaj z Deadlocka jeszcze, ale zobaczmy dużego w akcji. No dobra, no to też wygląda super. Jeszcze te szybsze skoki, to też zaraz sobie o nich powiemy w kwestii właśnie tych zmian, jak to mniej więcej wygląda. To właśnie jak widzicie, teraz szybciej mogę gdzieś skakać, nie? Ledwo, ledwo wyląduję, już mogę skakać dalej. No trochę tak nie można było robić, więc ten Hulk naprawdę dużo, dużo zyska. No i jeszcze największy Hulk smash, pyk, pyk, no ale no, ciekawie to wygląda. <laughs> Cały ekran zasłonięty, ale co tam, dobrze wygląda to może. Następnie, jeżeli chodzi o zmiany, to będziemy mieć właśnie tutaj Penny i jej headshoty. Jak widzicie, teraz można nareszcie headshotować przeciwników i jak strzelamy, to też trochę szybciej się poruszamy. Także Penny, myślę, bardzo fajna zmiana. Jak też się ustawimy na sieci, to oczywiście tarcza rośnie, więc o wiele bardziej będziemy tutaj szybsi. Skakanie Hulka już pokazałem, to pokażę po prostu jeszcze naszego drugiego gwiazdora. Łączymy sobie cooldowny i jak teraz trafiamy prawy, to właśnie odbijając się dostajemy tarczę, więc no 350 zdrowia Moon Knight nie będzie już tak prosty do pokonania, co w sumie mi się nie podoba, bo lubiłem dive'ować Moon Knightów, ale no widzicie, że tej tarczy jest całkiem sporo i 3 sekundy po zaczyna znikać. No i kolejna zmiana to ta linka, o wiele szybciej. No jakby ta jego prędkość poruszania się w powietrzu teraz będzie rzeczywiście go ratowała, a nie, że no Zajmowało to pół roku, zanim on wyleciał do góry i można było go jeszcze spokojnie złapać. To też właśnie polepszy w jakieś chodzenie tutaj do góry, szybciej przemieszczanie się, no dynamika mu się na pewno bardzo przyda. Kolejną rzeczą leczenie Racoona, jak traficie kogoś bezpośrednio, to widzicie, ten healing jest tak duży, kurczę, no nie wiem, czy jesteście w stanie zobaczyć, jak dużo to leczy, nie? Normalnie no to tak leczy, tak właśnie niedużo, niedużo, pyk, no piękny burst. Ratowanie innych będzie teraz tak dobre na Racoonie i to nie tylko właśnie z powodu tego skilla, ale no mnie ciekawi, czy jak to się odbije. Nie, dobra. Ciach, tak. Czy dwie osoby jesteśmy w stanie trafić? Jesteśmy w stanie trafić, no to Jezus Maria, no to to będzie, to S tier healer, to będzie jeden z najlepszych healerów. Ten dash będzie trochę znerfiony, bo trochę krótszy dystans będzie, będzie miał dłuższy cooldown też, tak jak mówiłem w poprzednim materiale właśnie, ale najważniejsza rzecz, ult teraz daje 25% bonusu do obrażeń i daje jeszcze właśnie taką tarczę, no nie wiem, co oni tutaj zrobili, ale ten ult będzie naprawdę giga dobry. Rokety w końcu możecie lśnić. Kolejne będą team-upy i to, co się tutaj zmieni, no głównie sobie rzucimy okiem właśnie na przykład na team-up Scarlet oraz Doktora Strange'a. Zobaczmy tutaj, co mamy.
I may be fouled by chaos.
Klikamy C i teraz nasz prawy będzie strzelał do przeciwnika za dość spore obrażenia. To jest tylko prawy, nie? Teraz patrzcie, mam prawy, zadaję takie obrażenia. Teraz by się wyłączył to trochę mniej. I ja mogę i prawy, i lewy trzymać chyba, tak? To jest tank, nie? To jest tank. Z takim botem to spojrzenie śmierci, nie? I też tutaj trzeba powiedzieć, że tym trzeba celować, że to nie ma aż takiego dużego hitboxa, więc tym będzie trzeba celować na Scarletce. Może być problematyczne. Zazwyczaj tego nie robimy przecież, ale no, jak to dużo bije, mega się cieszę, Scarletką na pewno będę o wiele więcej grał. Następnie z Emmą Frost, Psylocke oraz Magneto będą mieli też swój team up i tutaj będą się mogli skopiować. I właśnie widzimy, że w drugą stronę on chodzi w miarę obok nas, tutaj widzę, że się jakoś też rozchodzi, że coś, no pewnie będzie trzeba się nauczyć tego, ale całkiem spoko to wygląda. Jak ten klon tutaj strzela, bo on też zadaje obrażenia, tak jak mi się wydaje.
Psionic link.
Zobaczmy jeszcze bez. No, zadaje obrażenia. Nieduże, bo nieduże, ale zadaje obrażenia, więc na pewno spoko. I dalej Magneto też powinien mieć to samo, że też będzie zadawał obrażenia. No, <laughs> widzicie te obrażenia? Jezus Maria, ile to bije. Prawy, lewy? No, praktycznie one shot, nie? Bąbelka też będzie nakładał na siebie. Potencjalnie fajnie będzie można właśnie tym klonem zablokować coś, jak ten bąbelek właśnie będzie dobrze ustawiony, ale to już będziemy rozkminiać, jak wejdzie na serwer testowy. Ale tutaj, proszę Państwa, teraz najważniejsza rzecz. Pamiętacie, jak Namor miał taką fajną lodową ośmiorniczkę?
You would be wise to
Popatrzcie na to. <laughs> Biedne Spidermany. <laughs> Nie no, to jest tak piękne po prostu. Aż normalnie pójdę, ustawię tutaj Spidermana i zrobię tak. Będę patrzył tylko, jak go topi. A jak go pięknie topi. Jeszcze rzucimy z prawego, żeby ta ośmiorniczka szybciej go biła. Patrzcie.
Nie, bo teraz są dwie. Dwie to może nie. Dobra, to będzie tak broken. Na More TV jeszcze bardziej będzie grany. I następnie mamy jeszcze Winter Soldiera, który z Kapitanem Ameryką będzie zbijał pionę. To wygląda dość śmiesznie. Zadaje obrażenia, więc też jest całkiem spoko. I możemy też doskoczyć do swojego kolegi teammate'a i właśnie też od tego dostajemy tarczę właśnie jak doskoczymy, bo za używanie skill dostajemy tarczę. No i tej tarczy jest 50, więc movement skill bardzo fajny i to też ma 12 sekund cooldownu, z tego co pamiętam. Tak, więc no bardzo fajnie. Także ten team up naprawdę bardzo, bardzo w porządku. No i na koniec w materiału myślę najciekawsza część, czyli Emma Frost i jej skille. Będziemy tutaj mieć bardzo dużo skilli, bo będziemy mieć dwa tryby. Tryby będziemy przełączać sobie shiftem i na 8 sekund będziemy się w stanie przełączyć. Pod lewym mamy tutaj zadawanie obrażeń, po prostu coś w rodzaju lasera Ironmana, który ma 15 metrów zasięgu, także całkiem spoko. I jeżeli właśnie nastakujemy go całego, to widzicie, że zajmuje trochę czasu, to będzie zadawało to dodatkowe obrażenia i tych obrażeń jest całkiem sporo, bo jak widzicie, ten Groot dość szybko spada. Pod prawym będziemy mieć tarczę, którą będziemy mogli właśnie gdzieś wysyłać. Ona ma ograniczony zasięg, to jest bodajże 50 metrów albo 40 metrów, tak? I możemy ją właśnie gdzieś tutaj dawać w różny sposób. No można też ją sobie zresetować właśnie w taki sposób tutaj, bo jak trzymam prawy cały czas, no to ona się oddala, także całkiem fajnie. No i jak ją odwołam, to będzie miała 3 sekundy cooldownu, to też wam już pokażę, że cyk. Stawiam, odwołuję 3 sekundy, ale jeżeli ona stoi i na przykład cooldown mi się już odnowi, to mogę ją jeszcze raz tutaj dać. Ona się dość wolno regeneruje, wolniej niż ta tarcza doktora Strange'a, ale poczekamy na dokładne wartości, aż opublikują je na stronie i wtedy będziemy mogli stwierdzić, ile gorsze to jest od tarczy Strange'a, co nie zmienia faktu, że taka tarcza na pewno ładnie wygląda i będzie na pewno użyteczna. Kolejną umiejętnością jest jej E, czyli wyciągamy taki kryształ i jak go rozwalimy, to zadaje dodatkowe obrażenia dość spore w przeciwników i też jak zobaczycie, to po przełamaniu tego naładuje nam się trochę więcej naszej pasywy, więc po prostu od tych obrażeń, co zadaliśmy, całkiem spoko opcja. Kolejna rzecz to jest właśnie nasz shift, czyli zmieniamy sobie ten stan i mamy tutaj ten ikoniczny skill, którym możemy rzucać przeciwnikiem i mamy właśnie jeszcze autoataki. No te autoataki biją strasznie dużo w porównaniu do tej naszej normalnej formy, więc tutaj poczekam sobie jeszcze z odświeżeniem tego, no i patrzcie, jak dużo to w niego bije. Mogę łapać właśnie ludzi, jestem ciekaw, czy to będzie przerywało ulty, no to już zobaczymy, jak będzie łatwo to zrobić, ale jeżeli właśnie zrobimy sobie combo, że wyciągniemy ten diamencik, zmienimy się i właśnie gdzieś tutaj będziemy nawalać, to patrzcie, ile to robi, nie? To jest full HP Groota. I jeszcze, żeby było śmieszniej, to mamy takiego kopa i jak ktoś uderzy w ścianę, to mu zadaje dodatkowe obrażenia. Pokażę to jeszcze raz.
To oczywiście ma cooldown dość spory, nie? Więc nie będzie można tak aż tym spamować, ale no popatrzcie sobie po prostu. Pyk. 2 sekundy cooldownu, nie? Jak w ścianę wlatuje, no to po prostu no będziecie robić tak zwanego inseka. No i na ulcie odpalacie sobie, nie trzeba trzymać tego Q i za wami właśnie będą przeciwnicy szli, jeżeli przez chwilę ich utrzymacie. No i to wygląda po prostu świetnie, no takie CC tutaj będzie robione i damage też dość spory, bo to widzicie, że to robi bardzo dużo obrażeń. No skille po prostu będą świetne, więc bardzo fajnie będzie mieć takiego tanka w drużynie. Team-upy, które oferuje, też są świetne, no i po prostu nie mogę się doczekać, aż będzie ona dostępna. Ale chyba to combo, gdzie wyciągacie diamencik i po prostu go rozwalacie, cyk, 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 rzucacie kimś jeszcze. <laughs> Dobra, nie zdążyłem tego zrobić, ale ej, potencjalnie, czy to będzie one shot combo na Groota? Czekajcie, aż sobie zobaczę. I jak to poleci w ścianę, to to leci jeszcze one shot. Kurde. To wszystko w tym materiale, dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów i też na streama. W poprzednim materiale dokładniej omówiłem, jakie zmiany będą dla postaci i pokazałem, jakie to skille będą i jak to mniej więcej się zmieni. Naprawdę podobają mi się te zmiany, czekam na start drugiego sezonu, który będzie 11 kwietnia, więc dajcie znać, co sądzicie i do zobaczenia na streamie lub do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!